Cześć kochani, witam się z Wami dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Magda, witam Was na kanale 1001 skrawków. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją, z filmikiem prezentującym kartki, które, jak już po samym tytule wiecie, są wykonane w stylu Clean and Simple. Ten styl w moim, że tak powiem, w mojej <laughs> pracowni pojawiał się bardzo, bardzo rzadko. Natomiast ja, ponieważ tak jak wiecie, już Wam to przy niektórych filmikach mówiłam, z początkiem roku postanowiłam, że będę sobie po prostu próbowała różnych rzeczy. Nie będę tylko na przykład przy albumach, ale też postaram się więcej kartek wykonywać w różnych stylach. Oczywiście no, ze względów czasowych nie jestem w stanie zrealizować tych wszystkich rzeczy, które tam gdzieś mam w głowie. Też no, jestem ograniczona, wiadomo, czasowo, też mam inne obowiązki i też nie mogę tego wszystkiego zrobić tak, jakbym chciała. Natomiast <laughs> przechodząc do rzeczy, tutaj przed Wami jest 8 karteczek wykonanych w stylu właśnie Clean and Simple, czyli generalnie kartek prostych. Prostych, nie posiadających jakichś rozbudowanych kompozycji, jakiejś wielowarstwowości, kartek, które nadają się do włożenia do koperty. Tego typu kartki, jak sama nazwa wskazuje, są proste. No i wiecie, jeżeli nie, może inaczej, nie każdy chce i nie każdy potrzebuje kartkę, która jest bardzo rozbudowana kompozycyjnie. Czy to na ślub, czy to na urodziny, czy to na jakąś inną okazję. Bardzo często jest tak, że są ludzie, którzy potrzebują kartki, którą tak naprawdę, która jest, że tak powiem, łatwa w obsłudze. Czyli wystarczy, że ja ją włożę do koperty, wypiszę tam życzenia, bądź są tam wydrukowane i włożę ją do torebki z prezentem. Jest ona duża, nie ma jakiejś kompozycji na pudełku, bo to wiecie, czasami to może sprawiać problem. Jest na pudełku jakaś kompozycja, kurczę, włożę do torebki, gdzieś mi się to tam odpadnie, tu zepsuję, tu gdzieś pomnę te kwiatki i coś tam, coś tam się porobi. Natomiast to są kartki, wiecie, jest w kopercie, praktycznie nic jej się nie stanie i mogę ją wsunąć tam do torebki z prezentem, czy po prostu wręczę komuś do ręki i nie będzie jakiegoś tam większego, wiecie, problemu, że coś tam się może uszkodzić. Także właśnie ze względu na potrzebę stworzyłam kilka takich kartek, reszta. W zasadzie proces twórczy trwa nadal, więc one się tam nadal u mnie na warsztacie, że tak powiem, tworzą. Natomiast tutaj Wam chciałam pokazać kilka właśnie takich kartek wykonanych w tym stylu Clean and Simple, które wykonałam na bazach białych. Mają wszystkie białą kopertę, są w dwóch różnych rozmiarach, są większe i mniejsze. To są wszystko kartki ślubne, kochani.
Kartki na ślub. Ja też nie wykorzystywałam, przynajmniej w tej partii kartek, jakichś bardzo ślubnych grafik. Wykorzystałam grafiki, które <laughs> według mnie są ładne, natomiast nie są one też typowo ślubne. Co jeszcze? Wszystkie te kartki, które Wam tutaj zaprezentuję, wykonane są z papierów actionowych. Te papiery osobiście uważam super nadają się na tego typu kartki, zwłaszcza w jakimś tam formacie kwadratowym. Ja wiem, że jest wiele takich opinii o papierach z Actiona, że kurczę, dwa fajne arkusze, reszta beznadziejna, do niczego tego nie spasuje, że bloczek jest niespójny i tak dalej, i tak dalej. Ale prawda jest też taka, że wcale nie musimy dopasowywać tych arkuszy w obrębie jednego bloczka. Ja zrobiłam tak, że wybrałam arkusze z różnych bloczków. Tutaj Wam nie będę pokazywać tych bloczków, ponieważ naprawdę była ich sterta przeróżnych bloczków, które wykonałam. Część z tych bloczków była, no powiedzmy, nie jakoś specjalnie najnowsza, ale zakupiona w zeszłym roku. Część była naprawdę już totalnymi starociami, które ja tam gdzieś kupiłam w zamierzchłych czasach, jeszcze na początku mojej przygody ze scrapbookingiem na OLX-ie. Ale grafiki, które wybrałam, mnie osobiście bardzo się podobały. Uważam, że są naprawdę prześliczne i wiem, że w tych bloczkach są też takie, które no, nie są zbyt ładne i mnie się też nie podobają, ale uważam, że w pewnym momencie być może znajdę na nie wykorzystanie, więc generalnie nie zniechęcam się do tych papierów. Natomiast tak jak Wam powiedziałam, ja po prostu sobie wybierałam różne arkusze z różnych bloczków. Owszem, mam takie kartki, które łączą sobie papiery z tego samego bloczka, bo czemu nie? Były takie wypuszczone bloczki, w których papiery były w miarę ze sobą spójne, fajne kolorystycznie, fajne miały wzornictwo i można je było między sobą fajnie połączyć i coś fajnego z nich zrobić. Natomiast ja się po prostu do tego nie ograniczałam. Ja osobiście lubię łączyć różne kolekcje, jeżeli one w jakikolwiek sposób do siebie pasują, bo dlaczego nie? Można to zrobić. Nic nie stoi oczywiście na przeszkodzie. Co jeszcze, kochani, wykorzystałam w swoich kartkach? Za chwilę Wam pokażę. Bardzo proste wykrojniki, wykrojniki kwadratowe i wykrojniki, już Wam pokazuję. Ja tutaj mam swoje te wykrojniki. To są jedne z tych wykrojników, które wykorzystałam. To są wykrojniki kwadratowe. Tutaj niestety zgubił mi się jeden i kompletnie nie wiem, co się z nim stało, a bardzo mi go brakuje. No niestety zgubił się. <laughs> No być może przy przeprowadzce gdzieś go przeoczyłam. No i niestety uciekł. I wykorzystałam te wykrojniki. Wykorzystałam też te wykrojniki, zaraz Wam pokażę.
To był taki komplet wykrojników zakupiony też, zresztą wiecie, większość moich wykrojników pochodzi z AliExpress. Ja tutaj miałam też takie, widzicie, przypinałam, przyklejałam sobie taśmę washi, żeby mi się to nie przesuwało. Takie wykrojniczki. To są wykrojniki wycinające takie etykietki, banerki, coś w tym stylu. To wszystko było razem połączone. Ja wykorzystałam te do wycięcia pewnych elementów, które Wam za chwilkę pokażę. Ja wykorzystywałam też proste kółeczka, czy to z przeszyciami, czy zupełnie proste, no ale to już Wam nie będę wszystkich tych pokazywać. I wykrojnik serwetki, którą już znacie, ale to Wam za chwilę wszystko pokażę. Mniejsze kartki mają wymiar 13,5 na 13,5, natomiast większy to jest chyba wymiar 14,5 albo 15, ale to za chwilę Wam też zmierzę. Zaczniemy od kartek najmniejszych. Więc każda jest, tak jak Wam powiedziałam, w białej kopercie. Więc to jest pierwsza karteczka. Prezentuje się ona w ten sposób. Są wycięte elementy właśnie tymi wykrojnikami, które Wam pokazywałam. I tutaj mamy taką przepiękną, naprawdę ta grafika róż tak mi się podoba. Szkoda, że miałam tylko jeden bloczek i tam były dwa arkusze z tą grafiką róż, ale jest po prostu przepiękna. Naprawdę przepięknie są odmalowane na tym arkuszu te grafiki tych róż. Wyglądają one naprawdę fenomenalnie. Ja sobie tutaj skomponowałam z arkuszem z kropeczkami i takim różowym, ciemnoróżowym arkuszem, gdzie jest delikatna grafika kwiatowa. Tak wygląda ta karteczka z frontu. Na froncie jest stempelek, digi stempelek. Ja Wam teraz dokładnie nie powiem, skąd ja go wzięłam, natomiast na pewno pod filmem Wam podlinkuję, skąd jest ten stempelek. Na pewno jest z internetu, ja go sama nie zrobiłam. Ja Wam pokażę, które ja zrobiłam, bo też wykorzystałam w tych kartkach swoje własne. Jest on podklejony na kalce, na takiej kalce, które były w zestawach takich też do zakupienia w sklepie Action. To jest właśnie taka kaleczka. Ja sobie właśnie podklejałam te stempelki na tej kalce. On jest delikatnie, taki przestrzenny, delikatnie tam podniesiony, nie za bardzo. Te dwa panele tutaj wycięte tym wykrojnikiem bez tych brzeżków, taki bez tych rogów, też jest delikatnie podniesiony na tekturze. U mnie kartki, jak wiecie, w środku też są oklejane, więc w środku kartka prezentuje się w ten sposób. No i z tyłu jest ten arkusz, który mi posłużył tutaj jako arkusz bazowy. Jeszcze w kartkach brakuje mojego loga, ponieważ muszę je wszystkie wyciąć hurtowo. Także tak wygląda pierwsza karteczka.
Generalnie budowane są one w oparciu jakby o jeden schemat, który ja sobie gdzieś tam wymyśliłam i wykonałam tych kartek 4 łącznie, przynajmniej na razie. Tu jest następna. W takim kolorze zielenim, trochę tu mamy fioletu, są też piękne właśnie grafiki kwiatowe i tutaj ponownie pojawia się digi stempelek. To oczywiście też Wam podam, skąd on jest. Jest oczywiście kalka, tak jak wcześniej, przy wcześniejszej kartce, żeby tutaj jakoś, wiecie, żeby wydobyć może ten stempelek, żeby on nie był tylko tak, wiecie, przyklejony do tego arkusza. I tak wygląda ta karteczka. W środku oczywiście jest też oklejone, jest miejsce na wklejenie życzeń, z tyłu deseczki, czyli ten arkusz, który nie jest tutaj jako arkusz bazowy. To jest druga karteczka. I dwie ostatnie są do siebie bardzo podobne. To Wam pokażę je od razu. Dwie. Wyglądają one w ten sposób. Ta różnią się tylko tymi tutaj drugimi arkuszami. Jest też piękna jest ta grafika z tymi kwiatuszkami. Naprawdę one się bardzo pojawiają. Właśnie w niektórych z tych bloczków actionowskich pojawiają się przepiękne arkusze z cudownymi grafikami kwiatowymi. Naprawdę aż żal w ogóle nie wykorzystać tych papierów, bo no one aż się proszą po prostu o to, żeby je gdzieś naprawdę umieścić, bo te grafiki są po prostu cudowne. Przynajmniej w moim odczuciu, to jest moje oczywiście osobiste zdanie, subiektywna ocena. Także tak wyglądają te karteczki. I pierwsza w środku oklejona jest papierem ze złoceniami, z tyłu motyw desek, natomiast ta w środku oklejona jest takim gładkim, kremowym papierem. Tutaj jest coś ala taki marmurek. Ta grafika taką może ścianę trochę przypomina. No ale też jest w środku miejsce właśnie do wklejenia życzeń. No i z tyłu są deseczki. Zasadniczo robienie takich kartek jest bardzo proste, jeżeli już mamy jakiś, wiecie, taki schemat wybrany. Wtedy możemy takich kartek oczywiście wykonać wiele, nie musi być jedna, może być oczywiście kilka, jeżeli wybierzemy sobie lub tam sobie ustalimy jakiś schemat budowy tej kartki. Ja wybrałam taki i bazując na nim tych kartek mogę wykonać, wiecie, wiele, wiele, wiele i jeszcze więcej, wykorzystując po prostu tylko różne papiery. Na pewno jeżeli chodzi o kartki w stylu Clean and Simple, tutaj dużą pomocą są mapki, które są dostępne w internecie praktycznie wszędzie. Jeżeli chodzi o takie strony związane z tworzeniem, ze scrapbookingiem czy cardmakingiem.
I też można na ich podstawie zbudować właśnie kartkę w stylu Clean and Simple. Ja wcześniej nie byłam jakoś bardzo, <laughs> wiecie, za mapkami, nie umiałam z nich tworzyć, natomiast teraz coraz bardziej, że tak powiem, inspiruję się nimi i też sobie coś tam na ich podstawie staram stworzyć. Także to są karteczki w mniejszym wydaniu, natomiast tutaj pokażę Wam karteczki w większym wydaniu. I tutaj, jak się nie mylę, mam kartki jakby w trzech różnych formach. To jest pierwsza karteczka. Tutaj jest też ten sam stempelek, tym razem podklejony na zielonym papierze. Tutaj mamy serweteczkę i mamy piękną grafikę z różami. Dodatkowo jest właśnie zielony papier. Te kartki są większe, już Wam powiem, jaki jest wymiar tych kartek. Ta ma 14,5. W środku oczywiście jest oklejona. Tutaj wybrałam akurat tą grafikę z różami, bo naprawdę jest przepiękna. Z tyłu zielony papier. Więc ta jest pierwsza. Na podobnym schemacie zbudowana, w zasadzie na takim samym, zbudowana jest ta karteczka. Wygląda ona w ten sposób. Tutaj jest taki właśnie fajny ten papierek z tymi złoceniami i ta grafika z tymi gałązkami, z tymi liśćmi. No i do tego dobrałam deseczki, więc uważam, że prezentuje się naprawdę fajnie razem. W środku liście. Bardzo piękna jest, naprawdę śliczna jest ta grafika, bardzo mi się podoba. No i z tyłu wybrałam złoty papier do oklejenia tyłu. Także tak wygląda ta karteczka. Ja tutaj dodatkowo pozwoliłam sobie też ozdobić kopertę. Ja jeszcze się zastanawiam, czy ozdabiać koperty do wszystkich tych kartek, ale chyba tak zrobię. Tu jest, widzicie, takie serduszko. Serduszko wycięte wykrojnikiem z Actiona i jest ono złożone jakby <laughs> z dwóch serduszek. Jedna jest tej grafiki z liśćmi, a drugie ze złotego papieru. Natomiast ja nie przyklejałam tego tak, żeby zasłonić tutaj kopertę, dlatego że niektórzy, wiecie, chcą po prostu kopertę zakleić. No i wtedy, gdyby to serduszko było też przyklejone z tej strony, no to nie moglibyśmy w pełni zakleić tej koperty. A tak to serduszko stanowi jakby też takie, no takie zwieńczenie tej całej kartki, taką dodatkową ozdobę i myślę, że bardzo fajnie się prezentuje i myślę, że dorobię to do reszty kartek. Trzecia karteczka wygląda w ten sposób. Jej schemat jest troszeczkę inny, natomiast ja już tutaj wykorzystałam swoje własne jakby napisy. Nie wiem, czy mogę nazwać to digi stemplami. Wykorzystałam własne. Ja posiłkowałam się grafikami dostępnymi w internecie. To też Wam oczywiście podlinkuję, skąd te grafiki wzięłam, bo to nie są moje własne grafiki, natomiast kompozycja jakby już jest moja własna, no i tam wybór czcionki czy samego tego napisu w środku, no to wiadomo, to już był mój, że tak powiem, <laughs> moja inicjatywa. Ja wybierałam, co chcę, żeby było w środku. Także tak wygląda ta karteczka. No i tutaj też wykorzystałam serwetkę, natomiast tutaj kółeczko, ten stempelek jest podklejony też na kalce zielonej. I tak wygląda front kartki.
Miejsce na życzenia oraz tył. Jeżeli chcecie zobaczyć, jakie ja mam te digi stempelki, <laughs> nie wiem, napisy, ja sobie skomponowałam taki arkusz. Troszeczkę czasu mi zajęło, zanim ja to wszystko dopasowałam na tyle wielkościowo, żeby pasowało mi do wykrojników, które posiadam. Bo wiecie, nie może to być ani za małe, ani za duże w stosunku do tych wykrojników, które się posiada, no bo wiadomo, no chcemy wyciąć to tak, żeby było ładnie, więc troszeczkę czasu mi to zajęło, zanim ja to wszystko, wiecie, tak wielkościowo dobrałam i tak to skomponowałam, żeby po wydruku to rzeczywiście wyglądało w miarę fajnie. No troszeczkę mi to czasu zajęło, natomiast przyznam Wam, że bardzo mnie wciągnęło oczywiście tworzenie tych napisów, nie wiem, czy mogę to nazwać digi stempelkami, w każdym razie powiedzmy ślubnych napisów. Więc ja tutaj mam jeden taki arkusz, już gotowy schemat. Każdy, że tak powiem, z tych grafik mam zapisaną osobno, żeby sobie ewentualnie zmodyfikować napis, użyć innej czcionki, natomiast te wydaje mi się, że są na tyle różnorodne, że wystarczą do stworzenia naprawdę wielu, wielu kartek. I jeszcze Wam pokażę kolejne napisy ślubne, które sobie stworzyłam. To jest taki arkusz z napisami szczęścia młodej parze oraz młodej parze w dniu ślubu. Więc mam kilkanaście takich napisów, żeby móc je wyciąć i one generalnie pasowały mi do tych, nie wszystkie, mniejsze, pasowały mi do tych wykrojników. No to ja już sobie, wiecie, tak dobierałam, żeby mniej więcej do tego wykrojnika, czy do innego wykrojnika, żeby sobie je spasować. Oczywiście to wszystko można powiększyć, zmniejszyć tak, żeby nam pasowało, natomiast no wiecie, nie jesteście w stanie, przynajmniej ja nie byłam w stanie stworzyć takich arkuszy, które pasowałyby mi do wszystkich wykrojników, więc siłą rzeczy, jeżeli będę chciała użyć innego wykrojnika niż ten, no to będę musiała przysiąść jeszcze raz do tego arkusza i dopasować po prostu rozmiar do tego, co chcę i jak chcę wyciąć. Tu mam jeszcze dodatkowo takie napisy, też właśnie na kartki. Jest napis, właściwie sentencja: i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. I z takimi ozdobnymi, nie wiem, jak je nazwać, no fikuśnymi zawijaskami. I też skomponowane, wiecie, tak, żeby była różna czcionka. Ja generalnie tagi komponowałam, żeby pasowały one do tych napisów, gdzie używałam bardzo, bardzo podobnych czcionek, albo do tych, które znajdują się tutaj w tych kółeczkach. No i teraz Wam pokażę kartkę, w której wykorzystałam te właśnie digi napisy, <laughs> no te swoje ślubne napisy. Wygląda ona tak. Tu mamy na górze sentencję wyciętą właśnie tymi wykrojnikami, takimi banerkami, które Wam pokazywałam, natomiast tutaj niżej szczęścia młodej parze. I jeszcze się zastanawiam, czy nie dodać tutaj takich dwóch serduszek, które są ze sobą połączone, coś na kształt obrączek, jeden jest mniejszy, drugi jest większy, ale chyba nie mam ich tutaj w pobliżu, żeby Wam pokazać.
Ale wydaje mi się, że chyba tak ją zostawię i nie wiem, <laughs> i chyba tak będzie. No nie wiem, jeszcze się zastanowię, czy coś dodawać. No i wygląda ona tak. Myślę, że w tym schemacie powstaną jeszcze kartki. Ta jest otwierana w ten sposób, czyli można ją postawić. Natomiast reszta kartek, które Wam pokazałam, otwierana jest do boku. Także kochani, tak wyglądają karteczki, które stworzyłam w stylu Clean and Simple. Myślę, że tak jak Wam powiedziałam, papiery z Actiona sprawdziły mi się tutaj wybitnie dobrze. Bardzo mi odpowiadała praca z tymi papierami. I myślę, że tych kartek powstanie, już powstają inne i przyznam szczerze, że to mnie w jakiś sposób, wiecie, wkręciło. Jak już jedna powstała, druga na tym samym schemacie, to naprawdę tworzenie kolejnych jest oczywiście bardzo proste. Co nie oznacza, że musimy tych kartek stworzyć 100 takich samych. Oczywiście możemy sobie w obrębie danego schematu pewne rzeczy zmieniać. To nie jest powiedziane, że zawsze ta kartka musi być taka sama. Natomiast oczywiście, jeżeli, tak jak Wam powiedziałam, ja sobie wybrałam jakby z góry, wymyśliłam sobie jakieś schematy, kilka tych schematów i tworzyłam po kilka kartek w tych schematach, żeby było prościej, bo to są też takie karteczki, wiecie, no hurtowe. To nie jest, że tak powiem, jedna kartka i ja już nic więcej nie stworzę, sugerując się tym schematem. Ja po prostu stwierdziłam, że wykorzystam po prostu schemat, jeżeli mi się podoba, to wykorzystam go po prostu w wielu kartkach. Także kochani, tyle z mojej strony. Napiszcie proszę w komentarzach, co myślicie o wykonanych przeze mnie kartkach w stylu Clean and Simple, czy w ogóle wpisują się w ten styl. To są takie kartki, po prostu kartki do koperty. Ja Was ze swojej strony serdecznie pozdrawiam. Dziękuję, że odwiedzacie mój kanał. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, które zostawiacie pod moimi filmami. Zachęcam wszystkie nowe osoby do subskrypcji mojego kanału. I cóż, pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.